Dzień dobry, cześć, czołem, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic trzy. Nie stać was było na daszek? Na daszek was było nie stać? Co? Co mieliśmy zrobić? Co? Nagrywam ten odcinek w ogóle po raz drugi, bo za pierwszym razem nie wiem czemu było dwadzieścia osiem sekund różnicy między dźwiękiem a obrazem, a nagrywam Audacity, yy, dźwięk nagrywam Audacity, a obraz frapsem. Dobra, no to sobie pójdziemy pogadać z tym przywódcą.
Gadaj, czego ci trzeba, a potem sobie idź. Nie mam na to czasu.
Jak idą wykopaliska?
Nabijasz się ze mnie, Mora? Przekonaj się na własne oczy, jak pracochłonne są nasze wykopaliska. Każdy ork w tym kraju szuka boskich artefaktów. Wykopujemy całe tony śmieci z tuneli na tych terenach. Ale nie ma prawie nic na świecie, co byłoby droższe od tego dziadostwa.
Co wiesz o Xardasie?
O Xardasie? Coś ci o nim powiem. Kiedy on siedzi sobie w przytulnej wieży w Nordmarze i grzeje tyłek przy kominku, nasi najlepsi wojownicy pilnują niewolników na pustyni. Do tej pory nie udało nam się znaleźć ani jednego z poszukiwanych przez niego artefaktów. Tyle mam do powiedzenia na jego temat, Mora.
Gdzie szukacie boskich artefaktów?
To żadna tajemnica, Mora. Przeszukujemy wszystkie świątynie pradawnych. Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie się znajdują, rzuć okiem na tę mapę. Sprawdzamy każdy najmniejszy ślad, włącznie ze starymi zapiskami i legendami.
Magowie ognia poszukują starych artefaktów, zwanych ognistymi pucharami.
Słyszałem o tym. Mam nadzieję, że nie udało im się odnaleźć wszystkich pucharów. Byłbym spokojniejszy, gdybyśmy to my je zdobyli.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Hmm, tak. W zasadzie jest coś. Podobno gdzieś w okolicy mają swoją siedzibę druidzi.
Kurde.
Mówią nawet, że jest wśród nich najpotężniejszy z druidów, niejaki Runak. Muszę się dowiedzieć więcej o tych druidach. Wysłałem już ekipy poszukiwawcze.
Co dokładnie chciałbyś wiedzieć o druidach?
Niezwykłe umiejętności druidów wciąż są dla nas zagadką. Wiemy tylko, że poświęcają się badaniom nad różnymi gatunkami zwierząt. To właśnie z nich czerpią swoją potęgę i siłę do walki. Musimy koniecznie dowiedzieć się o nich czegoś więcej, żeby ocenić ich siły.
Chyba...
Dobra, tyle mi starczy gadania z tobą, dzięki. Chyba to jest jedyny ork, którego spotkałem, który jeszcze miał jakiś szacunek dla ludzi, który nie traktował ich jak zwierzęta, jak te zębacze, jak krwiopijcy, tylko traktował je z szacunkiem, jak równy równego. I to mi się nawet podoba.
Nieciekawe.
Dobra. Złoty talerz. Dobrze.
I Innos obdarzył go częścią swej boskiej mocy, aby mógł powstrzymać Beliara.
Pójdziemy o północy.
I mocą tą był ogień i miał nad nim władzę.
A może już teraz mógłbym to jakoś zajumać, co? Uwaga, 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 uwaga. Yeah, o to chodzi.
Mamy oko na wszystko.
Ten już idzie sprawdzić, ale nic nie znajdziesz.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Nie o to mi chodziło. No i pięknie.
Ale niektórzy spośród koczowników nie podążyli za Innosem. I lud koczowników podzielił się na dwie części. Ci, którzy podążyli za Innosem, wznieśli wspaniałe świątynie i stali się ludem Warantu, a berło zostało symbolem ich władzy.
No i prastara wiedza plus pięć równa się sześćdziesiąt dwa. Yy, tutaj na pewno sobie zarąbiemy to, kiedy oni będą spać, bo... Bo tutaj za dużo się ludzi kręci. Yy, ludzi, co ja gadam, orków. Idę się skimnąć, najlepiej pójdę tu. No i śpimy do północy. No, wszyscy się już chyba kładą iść spać, ale ładnie. Jest w tej, o tej porze w Myrtanie zawsze ciepło. Można chodzić w krótkim rękawku, w długim, jak się chce. Już śpicie? Śpią. Nikt nie widzi? Yeah. Drugi talerzyk. Trzeci talerzyk. Dobra, musiałem to wziąć. Mhm, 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 mhm. Złoty talerz, kolejny. Nikt nie widzi? Yeah. Jeszcze jeden. Ile ich mam? Mhm, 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 mhm. Sprawdźmy, ile ich mam, bo chyba siedem mieliśmy mieć, nie? E, już się pogubiłem. Złoty talerz pięć. Zobaczmy na questy. Geldern. siedem starożytnych pierścieni. Sprowadź y, złote talerze dla Laresa. sześć. sześć, a więc jeszcze jeden. Rozejrzyjmy się gdzieś tu. Tam jest srebrny raczej. Kurde, ja nie widzę, czy jestem taki... Tu jest. No, dobra. I mamy.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Jeszcze sobie przeczytam pulpit.
Stać!
I pięknie.
Minęło parę cennych rzeczy.
Co?
Wiesz coś o tym.
Do kogo ty mówisz?
Nie.
Mamy cię na oku.
Aha, aha.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Mamy cię na oku przez ścianę. No i kolejna alchemia plus pięć. To teraz nam się równa tyle, ile prastara wiedza.
Nieciekawe.
Dobra. Zobaczmy, gdzie tu jeszcze prowadzi. Tu jest jeszcze coś? Nie, tu nic nie ma. Co to za dziwne miejsce, w którym nic nie ma i po co tu stoi dwóch strażników? Czy może tu coś jest, ale ja nic o tym nie wiem. I don't know. Dobra. Ej, co to za przejście? Ej, właśnie, bo w końcu taki pierścień alchemika mógłby być w każdym miejscu. Co nie? Może gdzieś tu jest? Nie, tu nie widzę. Tam dalej jest jakieś jeszcze przejście. Ej, ja pierdzielę, czyli to prowadziło i tu, i tu. O, fuck. Tego bym się nie spodziewał. Yy, Lares, mam dla ciebie talerze, stary.
Masz tu sześć złotych talerzy szamanów.
<laughs> Widzisz? Wiedziałem, że zdołasz je zdobyć. Oto twoja działka. Mam nadzieję, że nie wpadliśmy w tarapaty.
O, jak miło! dziesięć tysięcy sztuk złota. No, to już jest niezła kaska.
Co zamierzasz dalej?
Kiedy już skończę tutaj, spotkam się na pustyni z asasynami. Kiedy dowiedzą się, że złote talerze zginęły, no i zauważą, że nie kontaktuję się z nimi od dłuższego czasu, <laughs> będę miał kłopoty. Mam nadzieję, że i ty trzymasz się z dala od kłopotów.
Robię, co mogę.
Ta. No, czy może jeszcze czegoś o złodziejstwie?
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
Dalej. Dalej. Dobrze.
Dobrze.
Nie jesteś na to gotowy.
Jeszcze nie. Jak otwierać arcytrudne zamki?
Nie jesteś na to gotowy.
Kurde, no to nauczymy się.
Dobrze.
Mam jeszcze dwadzieścia pięć punktów nauki, spoko.
Naucz mnie, jak otwierać niemożliwe do otwarcia zamki.
Kurde, jakie to drogie.
Te zamki mają podwójne i potrójne zabezpieczenia. Musisz bardzo ostrożnie znaleźć wytrychem właściwe miejsce w zamku. Potem możesz go otworzyć gwałtownym szarpnięciem. Ale uważaj, to trudniejsze niż ci się wydaje.
Okej, mam jeszcze dwadzieścia punktów nauki. To się może pouczymy czegoś innego. Mariusz, może od ciebie?
Człowieku, czego chcesz?
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Dalej.
Sorry, że tak w, w nocy cię budzę, żeby... Nie, ty nie masz chyba nic takiego, które co na razie mi się przyda. Zerknę jeszcze tylko, ile mam tych. Sześć pierścieni alchemików, czyli jeszcze jest mi potrzebny jeden. Ej, no nie ma chyba... Jest tu ktoś, kto by nas nauczył walki? Nie, ty nie, z tobą już nic nie możemy gadać. No chyba nie ma nikogo. Ej, może... A dobra, już nieważne. Kurde, gdzie mógłby jeszcze... Ej, może jeszcze jedno miejsce się przejdę. Nie wiem, no nie mam kurde pomysłu. Tam może gdzieś... Gdzieś może na zewnątrz jest. Gdzieś. Tu wejdźmy. Nie no, tu nie ma nic takiego. Złoto. I no co to było? Jajo ścierwo. Je... Hehe. Siedem starożytnych pierścieni alchemików, kradzież plus jeden. Powinien dostać się za to troszkę więcej. Do niego mieliśmy z tym pójść.
Czemu mnie obudziłeś?
Proszę.
Oto siedem pierścieni alchemików.
Nareszcie. Wracam do interesu. Dam ci minimalną cenę, jaką mogą osiągnąć na czarnym rynku, dobrze?
Trzy tysiące, no tak se. Dobra. Ja bym się chętnie przespał do rana. Nie lubię jakoś chodzić po z o zmroku. Yy, ale gdzie jest jakieś wolne łóżko i to jest pewnie będzie trudniejsze. A zerknijmy sobie jeszcze na quest. Sprawdź więcej niewolników do wilczej kopalni. Nie wiem, gdzie jest, są jeszcze jacyś niewolnicy, bo już przeszukałem wszystkich. Poznaj sekret druida, druida Runaka i przynieś y, artefakt z ruin na północy, więc z północy to może tam po drodze kiedyś pójdziemy, ale mi się zdaje, że to mógłby być... O, wolne łóżko, jak miło. Że to mógłby być koniec naszych przygód w Geldern. Biorę wytrychy. No, dobra. To idziemy do Geldern z samego rana. Pobudka, trzeba wstać, krowom wody trzeba dać. Ej, koniom. Dobra, nieważne, Geldern już chyba wstaje do życia, niewolnicy się budzą, wszystko wraca na stare tory. Te. Geldern, serio, bardzo duże miasto. Nie spodziewałem się, że będzie takie duże, o wiele większe niż yy, Montera. Chociaż Montera też była duża.
Tak sobie myślałem, przed chwilą się zaciąłem. I Silden. Silden było bardzo małe, jeśli chodzi o to środkowe miasto, bo tam dalej to były takie pojedyncze domki. A Geldern jest serio dużym, bardzo dobrze zabezpieczonym miastem. Takie podsumowanie. Questy fajne, przyjemne. Nawet nie musiałem tak być wkurzający. I z tym akcentem oglądamy sobie, idąc w kierunku Trelis, na nowe regiony. Eee, kończymy przygodę z Geldern. Raczej już tu nie wrócimy przez tę grę. Chociaż jak będą, jak mi się wszystkie, prawie wszystkie zadania zrobią, wrócimy zdobyć to miejsce. Ale to musi być znacznie, znacznie mm, silniejsi. No, także więc idziemy dalej. Zębacz, ja cię tylko tu mogę wybić, kiedy twój gatunek zginie. Zębacz i krwiopijce, czyli dwa y, fajne mają kolorki, to muszę im przyznać, ale dwa fujorowate zwierzoki. A krwiopijca jest jeszcze gorszy, nienawidzę tego gnojka. Ale pewnie będą w tej grze jeszcze gorsze. No chodź, no chodź, ja tu tylko mogę czekać, wiesz? Kurde, ale mam zaza. Gin. Hehe. Zabity magią. Okej. Okay. Yy, co tutaj jest? Gońce leśni, co? Miałem rację. Co? Goblińska jagoda. A wezmę se. Dobra. Gońce, gońce, gońce. Kim ty jesteś? Torn. A, a już myślałem, że rumak będziesz. Nie rumak, runak. No dobra, pogadamy sobie.
Zachowujesz się zbyt głośno. Płoszysz zwierzęta. Nazywam się Torn. Jestem druidem i wojownikiem Adanosa.
Masz katar? Tak, lekko zatkany nos masz. A ty nie jesteś taki jak inni. A ty już tego, a tego już nie powiedziałeś.
Skąd możesz mnie znać?
Nie możesz zaznać spoczynku, podejmujący decyzję. Nie masz ojczyzny, wiem to. Jesteś taki jak ja. Jeśli pozostajesz zbyt długo w jednym miejscu, nie czujesz już, że żyjesz.
Jesteś wojownikiem Adanosa?
Zobacz, co uczyniły zaślepione chciwością bestie Beliara.
Orki?
Bardzo niewielu ludzi potrafi żyć na wolności, bez strachu. Jestem koszmarem, który spadnie na orków, jeśli ośmielą się zaatakować lasy.
Naucz mnie walki w stylu druida.
Wiem, kim jesteś, podejmujący decyzję.
Jakoś mi ta ksywka nie przypadła do gustu.
Wiem też, że to nie bogowie ustalają ścieżkę twojego życia. Skąd mam wiedzieć, że nie wykorzystasz mocy kamieni druidów przeciwko nam samym?
O ja pierdzielę.
Opowiedz mi więcej o kamieniach druidów.
To święte kamienie Adanosa, źródło naszego istnienia. Jest ich sześć. Tylu też jest ich władców. W każdym z nich żyje moc zwierzęcia. Mój kamień to kamień zębacza.
No, nie lubię cię.
Sprawdź mnie.
Udaj się do Geldern i przekonaj tamtejszych ludzi, aby walczyli u twego boku z orkami. Wtedy nauczę cię magii druidów, podejmujący decyzję.
Chyba nie wrócę do Geldern, bo ludzie już mi tam raczej powinni ufać, co nie? A do Geldern może... Zobaczmy sobie na mapkę. Idziemy do Trelis i teraz tak, bo jeszcze nie byliśmy w Gocie i Faring. A Nemora to mi się zdaje, że to jest kolejny obóz buntowników, bo tak jest oznaczona Okara i Redok. Więc Nemora to jest pewnie trzeci obóz. No i teraz tak, czy idąc do Trelis i kiedy zrobimy wszystkie questy w Trelis, mamy się nawrócić i zgotić do Faring. I tu do... Yy, do... Kurde, jak to się mówi? Nordmaru. Czy z Nemory do Trelis, do, na, do Faring, przez Gotę, bo tam trzeba zabić tego demona, tylko chciałbym się stać trochę silniejszy. I znowu byśmy się wrócili na pustynię i ja się, mi się zdaje, że tak powinniśmy pójść. Ale to już nie będziemy pewnie wracać, się teleportujemy jak Nemora, a pewnie będzie miała tel- kamień teleportacyjny, a to już wtedy będzie o wiele szybsza droga. Tak. Nemora, Trelis, Faring, Gota. To idziemy do Trelis. No, Trelis, Gota, Faring. I pójdziemy sobie na pustynię. I chyba ostatnie miasto będzie Ishtar, bo jest cholernie daleko. Z Bragi, ale pewnie, nie wiem. Mi się zdaje, że pójdziemy sobie tak. Braga, Ben Erai, Lago, Ben Sala, Bakaresh, Morasul i Ishtar. I Ishtar teleport do Faring, Klan Wilka, Klan Młota, Klasztor, Klan Ognia. Albo tak. Ostatni będzie klasztor. Dobra, trochę za dużo się rozgadałem. Już idziemy dalej w kierunku Trelis. Ciekawe, czy też to będzie takie duże miasto jak... O fuck, nie, dobra, nie spadłem. Znaczy spadłem, ale nie aż tak, żeby mi się coś stało. Czy to będzie taka... O, chyba już tam widzę takie kopuły Trelis. Ładnie na razie to wygląda. To znowu przerwało mi. Czy to będzie takie wielkie miasto jak Geldern? Czy takie małe jak Cape Dan? Chociaż takie kopuły już tutaj niezłe były. Także myślę, że to będzie coś a la Geldern. Chociaż może taka po środku. Który? Który chce dostać łomot, kurde, bo już tu coś słyszę. No ja tu tylko, kurde, czekam. Dzik! No i proszę bardzo. Mówisz, masz.
Dobra, ja już chciałbym się, kurde, trochę w tym Trelis szybciej być. Nie lubię jakoś przechodzić przez lasy. No, tam sobie pójdziemy później może. Ruiny Trelis. Okej. Jak na razie wszystko wygląda normalnie. O, jaką mają... O, ach. Ty, to jest takie małe? Czekaj, bo może tam jest dłuższy trochę. No nie, ale to jest malutkie. O, ale coś czuję, że bardzo, bardzo ciężko byłoby ją zdobyć. Tu zobaczcie, woda ją otacza. Jeśli chcą, mogą zburzyć ten most. Potem są jeszcze tu kraty. Most jest bardzo wąski. Także myślę, że Trelis jest cholernie ciężko zdobyć. Dobra, idziemy.
To znowu ty. Nigdzie nie mogę pójść, żeby na ciebie nie wpaść.
Murzynie. Torusie.
To znowu ty. Nigdzie nie mogę pójść, żeby na ciebie nie wpaść.
Pamiętam, nazywasz się Torus. Jesteś ostatnią osobą, której bym się tu spodziewał.
Cze- widzę, że znów bawi się w strażnika. Chcę pracować dla orków.
To jak będzie? Mam cię uczynić niewolnikiem, czy zabić na miejscu?
Nie chcę pracować. Frajer. Ciebie zabiję pierwszy.
Widzę, że znów się bawisz w strażnika bramy.
Odpuść sobie sarkazm, sukinsynu. Gwarantuję ci, że jestem jedynym człowiekiem w Myrtanie, który zdołał przekonać orków do wypełniania jego rozkazów. Jeśli znów mi pokrzyżujesz szyki, to cię zabiję. Jasne?
Dowodzisz orkami?
Zgadza się. Zajmuję się zewnętrznymi obszarami Trelis. Trzeba kontrolować okoliczne farmy i strzec wykopalisk we wschodniej świątyni. Ta robota i tak jest dość męcząca. Skoro jednak tu jesteś, muszę naprawdę zacząć uważać.
W czym mogę pomóc?
Wolałbym, żebyś sobie po prostu poszedł. Ponieważ mam jednak pewność, że nie raczysz wyświadczyć mi tej uprzejmości, to możesz równie dobrze dla mnie pracować.
Nie.
Orkowie pozwalają ci sobą dowodzić? Człowiekowi?
To robi wrażenie, co? <laughs> Orkowie zdobyli wyspę Khorinis i sprowadzili nas na kontynent na swoich galerach. Zaproponowali nam wybór. Mogliśmy być ich niewolnikami lub wojownikami w ich służbie. Wygrywałem walki na każdej arenie Myrtany i przyjąłem sposób życia orków. Gdy nauczysz się już myśleć jak ork, reszta przychodzi łatwo.
No.
Opowiedz mi więcej o mieście Trelis.
Trelis to zamek o dużym znaczeniu strategicznym dla orków. Jesteśmy tu blisko pustyni Varant. Zagląda tu wielu asasynów zmierzających do krain centralnych. Nigdzie w krainach centralnych nie znajdziesz bardziej doświadczonych wojowników i bogatszych asasynów niż tutaj.
Coś w sam raz dla ciebie.
Zgadza się.
Co można robić na farmach?
Od dawna nie mieliśmy żadnych wieści z farmy na zachodzie. Wysłałem tam patrol rozpoznawczy, żeby zorientować się, co się dzieje. Po nich też słuch zaginął. Idź, zobacz, co się tam dzieje.
Jak idą wykopaliska we wschodniej świątyni?
Nadzorca Tempek ciągle żąda dodatkowych ludzi, a dostawy nie dochodzą. Mam tego dość. Idź do świątyni i powiedz Tempekowi, że musi przysłać dostawę.
Dobra. I mamy pierwszy quest w Trelis. Tak, i tu sobie myślę skończymy odcineczek. Jeśli wam się podobało, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Na razie, narka.